Ty patrz, newsy kradnie, pacnij go. Zapowiedziano kolejny tytuł, który doczeka się Enhanced Edition i będzie nim System Shock 2. Po unowocześnionej jedynce przyszedł czas na kontynuację z 99 roku, aczkolwiek z nią może być trudniej, bo fanowskie modyfikacje naprawiły bardzo dużo usterek i przygotowały tytuł do odpalania go na nowych komputerach. W sieci pojawił się kolejny nieoficjalny materiał wideo z Borderlands 3, który tym razem prezentuje ponad 50 typów broni w akcji. Możemy rzucić okiem na wszystkie znane z uniwersum firmy rusznikarskie, a ponadto na oficjalnej stronie twórcy udostępnili drzewka umiejętności wszystkich postaci. Na oficjalnej stronie marki Need for Speed pojawił się enigmatyczny licznik, który najprawdopodobniej wskazuje na to, że w środę koło godziny 16 doczekamy się pierwszego materiału wideo z nowej odsłony Potrzeby Prędkości. Ma to sens, zwłaszcza że już za rogiem targi Gamescom.
We want to be free to ride our machines without being hassled.
Nightmares now stalk the surface.
Czekacie na dodatek Shadowkeep do Destiny 2? Studio Bungie podało, że podstawowa gra wraz z rozszerzeniem zajmie całkiem sporo miejsca. 165 giga, a dotyczy to tak PC, jak i konsol. Co zabawne, firma twierdzi, że to nie finalna waga produktu, bowiem w przyszłości może się ona tylko powiększyć. Szaleństwo.
Something wicked.
Wielkie wieści ze stajni EA. Zarejestrowali oni w Europie znak towarowy Plants vs. Zombie Battle for Neighborville. Fani spekulują, że jest to kolejna część serii będąca strzelanką znaną do tej pory pod nazwą Piknik, do której Alfy wysyłano zaproszenia tydzień temu. Ta seria przeżywa prawdziwy rozkwit.
I got a high-value engineer target on the ground.
Z ust prezesa Ubisoftu padły mocne słowa. Seria Splinter Cell powróci. By jednak ostudzić zapał, Yves Guillemot podkreślił, że nie nastąpi to w najbliższych miesiącach, a sama gra ma być pod pewnymi względami eksperymentalna. Czyżby miało to oznaczać, że plotki o wersji dla VR były prawdą? Oby nie. Co by nie było tak smutno, to Jacek Rozenek powrócił do pracy głosowej. Zdrowia przepana.